Witam Was bardzo serdecznie w odcinku z Albiona. Dzisiaj na ścieżkach jesteśmy i to jest odnośnie filmu, taka może kontynuacja z tych moich podróży solowych na ścieżkach, z tego setu, co na samym początku filmu będziecie mieli odnośnik w prawym górnym rogu na samym początku, gdzie pokazywałem Wam set, którym sobie latam solowo po ścieżkach. Dzisiaj ten set wygląda tak, troszeczkę się zmienił, ponieważ z tamtym się wywróciłem. No, w czwórkę mnie dojechali, a podobne IP do mnie mieli. No i teraz sobie troszeczkę pozmieniałem buty, tak jak widzicie się zmieniły, bo postanowiłem po prostu kupić sobie najtańsze 6-3 sandały, jakie mogłem i których nie miałem wyekspionych, po to, żeby jednak dobijać tą 900 na tych sandałach, żeby dobić sobie wszystkie. I tak jak widzicie, już mam je z zerowej na 56. No i dobiłem sobie też te mistowe na 101. No i też sandały czystości sobie powoli, powoli dobijam. Akurat u nas na ścieżce sprzyjają nam złote portale, ponieważ można to podłączyć jako trzeci dzień złotych portali, ponieważ przez 2 dni mieliśmy złoty portal, złotą ścieżkę. No a teraz potem była chwila przerwy, tak nie wiem, 10 godzin albo 15 godzin i kolejny złoty portal przez paręnaście godzin. Przepraszam, troszeczkę się mi odbija, bo niedawno jadłem. No. I tak sobie w takim seciku latam. Troszeczkę już kulek dostarczyłem. Właśnie w takim seciku sobie już dostarczyłem, już Wam pokażę podsumowanie sezonowe i tu rdzenie mocy kryjówek. Tak jak widzicie, troszeczkę tych punktów mam za kulki, bo w tym secie sobie właśnie latam po tych złotych ścieżkach, sobie biję mopki. Też właśnie możecie zauważyć to po tych piątych speckach na sandałach. No, że troszeczkę tutaj dosyć sporo nawet tego powbijałem, bo nie wiem, czy sandały kleryka miałem dobite, ale na pewno nie miałem sandałów maga dobitych. No i też te mistowe sandały w ogóle przeze mnie nie były ruszone, a już mam je dobite, więc no, naprawdę sporo tutaj podobijałem na tych złotych ścieżkach dzięki temu. No i na tym secie latam już drugi dzień. I jak na razie jest git, daję radę sobie z biciem mobków. Tylko jedynie na solowych skrzynkach sprawiają problemy właśnie ci lansjerzy, lansjerka poszukiwacza, no ci poszukiwacze, włócznicy, jak zwał, tak zwał, ja często mówię na nich pikinierzy.
Ponieważ jak ktoś gra sobie ścieżki, to wie, że na solowych skrzynkach jak jest dwóch ich, to oni się bugują, jakby te animacje wizualnie się bugują, pokazują, że niby skaczą, a tak naprawdę najpierw ci dadzą autoatak i po czym nagle natychmiastowo skaczą, więc no z nimi mam akurat problemy, z żadnym innym tak nie mam, z żadnym innym mobkiem lub cokolwiek. No, się trafił nam tutaj szóstkowy dwumieczykowy kamień, więc idealnie, bo piątkowy dwumieczykowy kamień też zbierałem, ale to zbierałem tylko i wyłącznie dla specek, raczej nie dla zarobku, ponieważ tak jak raczej wiecie, to mało się teraz z tych kamieni dostaje. I tutaj musimy się wyleczyć. Nie zmieniłem sobie E niestety, znaczy W, bo i tak się nie da zmienić i chyba będziemy musieli przez to cofnąć. Dobra, musimy cofnąć. Musimy się cofnąć, bo troszeczkę tutaj zwaliłem. Dostaniemy bułę. Musimy zmienić sobie na to. A też tutaj mam zmienione, więc zmienimy sobie na to. I teraz powinno pójść lepiej. Tak jak widzicie, zmieniłem też offhanda na pochodni i aktualnie sobie testuję z pochodnią. Tak jak mówiłem, się zastanawiałem nad rozbijaczem twarzy. Bądź. Też myślałem nad niby oko sekretu, ale teraz jak na tym gram, to many aż tak mi nie brakuje. Czasami tylko zabraknie mi many, no ale chodziło mi o to, żeby jednak coś mi w walce dawało, a jednak pochodnia daje mi dużo atak speeda, a żeby też nie zabierało mi, tak jak w przypadku Mójsaka, tam 20% więcej many zabierało, więc no troszeczkę sporo, co by nie mówić. I znowu jak odpaliłem kurtałę, to wyskakuje to. I nie wiem, czy kamyka sobie dam radę zbić. Najwyżej mi się pelka odpali. Robimy do końca. Oj, jest lipa. Jest lipa, jest lipa, jest lipa, jest lipa. Jest lipa. Jest lipa, jest lipa, jest lipa. Nie mam many. I kurna. Ta. No, to tyle było z tego setu. Na razie.